Chciałbym serdecznie pozdrowić od Grupy Zielonej wszystkich tutaj słuchaczy telewizji Dom Józefa. Jesteśmy od wczoraj na trasie, tak jak już tu pan Piotr wspomniał. Idziemy do Maryi. My, co mogę powiedzieć o grupie? Jest bardzo radosną grupą. Tu jest naprawdę, doświadczam od nich wiele tego takiego zapału, by dzielić się dobrem, no, no chociażby na trasie. Jeden drugiemu pomaga, jak widzi, że ktoś na przykład słabnie, momentalnie jest zaraz dwie, trzy osoby przy niej. No, grupa, która naprawdę no, chce się dzielić i przeżywać to spotkanie, no, te rekolekcje w drodze. Mamy też nasz ojciec duchowny, który, który prowadzi, teraz miał właśnie mszę prymicyjną, yy, od dziesięciu lat jest z tą grupą związany, więc można powiedzieć, że na pewno ją zna bardzo dobrze. Yy, I no, to jest fajne, że razem możemy iść do Matki Bożej, przeżywać wspólnotę wiary. No to, co mówi Jezus w Ewangelii, gdzie dwaj lub trzej, prawda, się spotykają, tam jestem pośród nich. I myślę, że ta grupa to realizuje, to posłanie miłości, by też tą miłością się dzielić. No uczymy się tego każdego dnia, krocząc, rozmawiając, wsłuchując się, modląc, no i też dzieląc się z ludźmi, których spotykamy na drogach czy na noclegach. No to tak ogólnie mówiąc, bardzo fajnie, bardzo fajnie, sympatycznie. Na pewno zapraszamy na drugi rok. Jak nie będziecie mieli co czas ten wolny, to zapraszamy do Grupy Zielonej, bo każda grupa wnosi coś pięknego i warto szukać tego, co, co w nas jest święte.
Dziesiąty raz, tak, w pielgrzymce, mały jubileusz. Mam nadzieję, że ten jubileusz jest związany, jak każdy jubileusz, z jakimiś specjalnymi łaskami. I, i co widać na załączonym obrazku przed chwileczką, no właśnie święcenia kapłańskie, radość prymicji przeżywana właśnie w grupie pielgrzymkowej. Jak powiedziałem, ważne rzeczy się świętuje w rodzinie. Jak się idzie dziesiąty raz, to siłą rzeczy ta pielgrzymka staje się taką rodziną, gdzie świętujemy wszystkie nasze radości, ale też i smutki. Dzielimy się tym, co przeżyliśmy w minionym roku i to też wspólnie świętujemy.
Z perspektywy tych dziesięciu lat, jak ta pielgrzymka się zmienia?
Oj, zmienia się bardzo dużo, to widać głównie po dzieciakach. Na początku zaczynały jako takie ośmioletnie szkraby, a dzisiaj to są już dorosłe osoby, prawie że dorosłe osoby i na, na przykład tak już wizualnie widać, fizycznie, że się bardzo zmienia. Zmienia się też, uczestnicy, uczestnicy się zmieniają. Nasza pielgrzymka rozwija się, cóż tu ukrywać, rozwija się. Ciągle są nowe twarze, przybywają nowe twarze. Liczebnie też jesteśmy mocniejsi, więc te zmiany są bardzo duże. Myślę, że ważniejsze są zmiany te mniej widoczne, duchowe, które niewątpliwie są, bo ludzie jednak z, rok, z roku na rok chcą iść, czekają cały rok, żyją tą pielgrzymką cały rok. Przecież tutaj w Farze Ostrowskiej są też spotkania w ciągu roku, żeby tą rodzinę, no właśnie, tworzyć, żeby ją budować, żeby jej nie zniszczyć. I rzeczywiście to, to, to też wskazuje na to, że ludzie żyją pielgrzymką cały rok. To nie jest wydarzenie po prostu takie jednorazowe, letnie, letnia przygoda z Panem Bogiem. Nie, nie, ta przygoda z Panem Bogiem to jest chyba, to jest właśnie owoc pielgrzymki. Ta przygoda z Panem Bogiem trwa cały rok.
Dla telewizji Dom Józefa robimy przyczajkę, grupa brązowa. Pindry dindy! Pindry dindy! Pindry dindy! Aby nam się dobrze szło. Jeszcze taką przyczajkę, przyczajkę zrobimy. Poszli! Jezus! I Maryja. Przed nami grupa brązowa. Grupa brązowa wychodzi zawsze z parafii Świętego Antoniego w Ostrowie Wielkopolskim. Co roku zmierzamy do tronu naszej Matki na Jasną Górę. Wychodzimy dziewiątego sierpnia, idziemy pięć dni do Częstochowy. W tym roku nasza grupa liczy ponad sześćdziesiąt osób. To jest trochę mniej osób jak ubiegłymi latami, ale jest fajnie, jest bardzo fajny klimat. Naprawdę grupa się bardzo szybko integruje. Dużo jest osób, co idą pierwszy raz. Dużo jest takich też osób, co idą piąty raz. Nawet są takie osoby, które idą dwunasty raz w naszej grupie. To już naprawdę są weterani. Też grupa brązowa to jest naprawdę fajna grupa. Serdecznie zapraszamy do grupy brązowej. Co roku mamy też tutaj w Dębiczach razem wspólnie z Grupą Zieloną mszę świętą na trasie, tak łączymy się razem. Chcemy też razem tak z Grupą Zieloną integrować się, promować pielgrzymki w Ostrowie Wielkopolskim i też z Grupą Popielatą, bo naprawdę to jest piękny, wspaniały czas, piękne rekolekcje w drodze, pielgrzymowanie do tronu naszej Matki. Ja pierwszy raz udałem się na pielgrzymkę w klasie maturalnej. Żałuję, że tak późno, ponieważ jakoś tak mnie nikt nie namówił na pielgrzymkę i byłem zafascynowany tym wydarzeniem, pielgrzymowaniem do tronu naszej Matki. Pierwszy raz wyruszyłem z grupą czerwoną z Koźmina Wielkopolskiego i z nią maszerowałem pięć razy. Także miałem okazję jako diakon, będąc w Jarocinie, posługując parafii Świętego Marcina, iść z grupą biało-zieloną, a po święceniach kapłańskich, gdzie zostałem skierowany do parafii Świętego Antoniego Padewskiego w Ostrowie Wielkopolskim, to właśnie idę co roku z tą grupą brązową. W tym roku to jest piąty raz.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Jako grupa Różana z parafii Błaszki chcemy pozdrowić wszystkich internautów, którzy oglądają transmisję Dom Józefa. Jesteśmy wdzięczni, że możemy gościć w parafii Świętego Wawrzyńca w Stolcu. Przed chwilą skończyła się msza święta, której przewodniczył arcybiskup Tomasz z Kazachstanu, prymas Kazachstanu. Jesteśmy bardzo wdzięczni za ten czas i księdzu proboszczowi, księdzu prałatowi. Za chwilę będziemy wyruszać, jednak najpierw musimy coś zjeść, dlatego teraz zapraszam wszystkich pielgrzymów Grupy Różanej na obiad i o godzinie czternastej czterdzieści wyruszymy. czternasta czterdzieści wyruszymy.
Drugi dzień pielgrzymki, jesteśmy dzisiaj w Lututowie. Przed chwilą zakończyło się czuwanie. Ze mną brat Kamil z Grupy Białej. No i pierwsze pytanie zasadnicze. O której wychodziliście rano?
Wiesz co? Ósma. Ósmej rano.
O ósmej rano wychodziliście. W trakcie dnia była msza święta?
Tak.
Był różaniec?
Był.
Koronka do miłosierdzia?
Była.
Przyleźliście tutaj koło piątej, w pół do szóstej?
Mniej więcej.
No i jeszcze teraz wieczorem na ósmą godzinę chciało wam się przyjść tutaj i siedzieć ponad godzinę, modlić się, to bez sensu chyba, to się opłaca jakoś tak, no nie wiem, cały dzień idziecie i co?
No chyba taki e, wymiar pielgrzymki, nie? Że po to się idzie, żeby trochę się pomodlić, przeżyć, przeżyć też to duchowo. E, no dla mnie akurat przeżycia duchowe w trakcie samego chodzenia są nikłe, ponieważ jestem w drogówce i ciężko to przeżywać duchowo, więc ja się cieszę z tego czasu, bo można duchowo przeżyć to no, tylko takimi wieczorami.
No właśnie ja patrząc na ludzi, którzy się tutaj modlą, przeżyłem taki szok. Człowiek jest gdzieś w tym świecie zupełnie obok, myśli o igrzyskach w Rio, o wszystkich tych pierdołach, które zatruwają nas, nas każdego dnia, a tutaj ludzie przychodzą i nie mają dosyć, nie chcą wyjść z kościoła. Niesamowite.
No, pielgrzymka jest niesamowita, to, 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 to jest jasne i to jest coś totalnie wyjątkowego, na którym a można właśnie zobaczyć ludzi, którzy się modlą, którzy to przeżywają, a też doświadczyć e, przeogromnego dobra od tych ludzi, od wszystkich e, dookoła. Tu każdy każdemu pomaga. No i to jest pewnie tym spowodowane, że po prostu jest, bije, w tym miejscu jest niesamowite zgromadzenie dobra. No i ludzie to dobro skądś czerpią i, i po prostu muszą się naładować każdego dnia od, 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 od Chrystusa, wziąć to, co jest najważniejsze i to, co On nam przekazuje, to myślę, że dzięki temu właśnie, że tak, że tak tutaj e, można to przeżyć ten czas z Nim, e, to ma taki wymiar, a nie inny.
Idziecie do Matki Boga, a Bóg i Syn Boży już podczas drogi mówi do was.
Tak, no słuchamy codziennie Jego słowa.
Ojciec duchowny codziennie przychodzi z konferencją. No i staramy się też przygotować na to spotkanie z Matką Boga i żeby to dobrze przeżyć duchowo, też żeby potraktować to też jako pewnego rodzaju rekolekcję, a nie tylko wakacje.
Kamil mówił przed chwilą o takim wyjątkowym nagromadzeniu dobra, ale jest jeszcze jedna rzecz. Wyjątkowe nagromadzenie spokoju, ciepła, no i mądrości. Szukamy dalej. A teraz mamy siostrę z grupy Błękitnej. Jak masz na imię?
Kamila.
Taka jesteś wyciszona, jak chyba większość pątników po tym tutaj dzisiejszym czuwaniu. Pan Jezus był blisko.
Był bardzo blisko i, i myślę, że ta cisza, o której ksiądz mówił, wszystkich nas dotknęła. I, i teraz będzie w nas, no dlatego, dlatego może takie trochę bardziej ponure miny. Nie, no może nie ponure, szczęśliwe, ale, ale zamyślone.
Piękny obrazek był teraz przed momentem. Ksiądz Rafał Kopis, kierownik pielgrzymki, zaproponował wszystkim pątnikom, aby poszli już spać. I pątnicy skomentowali to takim śmiechem. Tyle treści macie chyba dzisiaj do przemyślenia, do przetrawienia, do przerzucia takiego intelektualnego, że trudno będzie zasnąć mimo oczywistego zmęczenia.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Troszeczkę jeszcze sobie pomyślimy, pewnie i trochę porozmawiamy. Niektórzy przestaną płakać i no, w końcu uśniemy.
Czego ludzie tutaj płaczą?
Ze wzruszenia.
No i może dlatego, że usłyszeli, że Pan Jezus jest dobry chyba, tak?
<laughs> Dokładnie, jest dobry i nas kocha. I właśnie przyszedł. Także
Jak myślisz, ksiądz Rafał Kopic zachęcał do tego, żeby się otworzyć, ojciec duchowny też zachęcał do tego, żeby się otworzyć, żeby Pan Jezus zaczął działać. Jak z twoich obserwacji to wynika, już gdzieś tam działa w ludziach? Chyba te łzy są najlepszym na to dowodem, prawda?
i łzy, i, i kolejki do konfesjonałów, i to, że księża cały czas tam są. Yy, działa. <laughs> Cały czas. A tutaj bardzo mocno.
Mama czeka i to dodaje skrzydeł.
<laughs> Mama czeka cały czas na nas.
Dokładnie tak. Wszystkiego dobrego. Szukamy jeszcze dalej pielgrzymów, bo jak widzicie Państwo sami, tutaj dzieją się rzeczy niesamowite. A z nami teraz ojciec duchowny kaliskiej pielgrzymki. Proszę ojca, jak prowadził ojciec teraz to czuwanie i widział łzy wzruszenia i kilometrowe kolejki do konfesjonału, to chyba znak, że ludzie, którzy tutaj wyruszyli, czują Pana Jezusa, spotykają Go i idąc do mamy mają już kontakt z jej synem.
Tak, tak. Znaczy powiem tak, <laughs> nie, nie widziałem za bardzo tych łez i tych kolejek, bo mi moje własne trochę przeszkadzały.
Ale to też dobry znak.
Tak, ja zawsze przeżywam adorację, Eucharystię, spotkanie. No, to nie jest tak, że ja mówię o czymś komuś, tylko ja mówię o czymś, co ja przeżywam. Natomiast ja myślę, że po prostu ludzie potrzebują Pana Jezusa. O tym było między innymi wczoraj i dzisiaj w konferencjach, że Pan Bóg jest źródłem i my poza tym źródłem po prostu umieramy z pragnienia. I dlatego od już nie wiem ilu lat, kiedy jest tylko okazja, robię wszystko, żeby ludzi podprowadzać. Bo to nie moje słowo, nie ja, nie żaden inny ksiądz powoduje, że ludzie poruszają swoje serca, że gdzieś tam sumienia otwierają i idą. Ja się ogromnie cieszę, kiedy widzę ludzi szczęśliwych, kiedy mogę kogoś rozgrzeszyć, kto długo był w jakiejś niewoli zła, grzechu. To jest we mnie niesamowita radość. Trochę też z dobrze spełnionej posługi, ale bardziej to, że ktoś odszedł wolny, bo ja sam szukam tej wolności w Panu Jezusie i no i, i dlatego tu jestem. <laughs> Po prostu.
Pielgrzymka to taki święty czas, gdzie jest wyjątkowe nagromadzenie łaski, gdzie jest wyjątkowe nagromadzenie właśnie tych takich pęknięć. Ktoś jest zamknięty przez wiele, wiele lat, nagle pęka, klęka przed Chrystusem, oddaje się Jemu. Patrząc na to wszystko, można się zachwycić, ale można się też wiele, wiele nauczyć. Pozwoliłem sobie na taką małą refleksję już, że szukając tutaj zwykłych ludzi, nie ma takich na pielgrzymce. Tutaj każdy człowiek to wyjątkowa, ciekawa historia. Poranieni ludzie, ludzie szczęśliwi, ludzie pytający, ludzie dziękujący. Z księdza perspektywy też tak to wygląda?
Tak, tu posłużę się nie moim słowem. Każda dusza to inny świat. Jest taki tytuł pewnej książki pana Grzegorczyka. Każda dusza to jest inny świat. Każda, każdy człowiek jest kimś innym, nieważne jakim. I to jest fenomenalne, to jest wspaniałe. Natomiast to jest, czas pielgrzymki jest czasem łaski. Papież Franciszek zarówno w kontekście Światowych Dni Młodzieży, jak i Roku Miłosierdzia mówił o tym, że pielgrzymka jest pewnym znakiem. To nie jest tylko praktyka religijna, to jest pewien znak. Zresztą ja wczoraj w czasie konferencji o tym też mówiłem, że my idziemy fizycznie, ale duchowo każdy ma z nas do, do pokonania jakiś inny dystans. I dzisiaj był krótki etap. Dzisiaj był etap dwadzieścia parę kilometrów, właśnie po to, żeby była ta adoracja. Natomiast wiem, że niektórzy pokonywali długi etap duchowy. No i to jest ten etap, który muszą pokonać z Chrystusem, najpierw do Niego, a później z Nim. Ale pielgrzymka jest wpisana w nasze życie. Nasze życie jest wędrowaniem. Jeśli ktoś myśli, że życie polega na tym, że sobie usiądzie i nie wiem, albo że dojdzie do jakiegoś punktu i, i koniec. Nie. Końcem będzie spotkanie twarzą w twarz z Panem Bogiem. Końcem będzie w pewnym sensie nasza śmierć na ziemi, ale to będzie też dalsze pielgrzymowanie z Bogiem, ku Niemu, przez wieczność. Natomiast y, y, ta fizyczna pielgrzymka, ona jest po coś. Ona jest po coś. To nie jest tylko praktyka pokutna. To też, no bo jak dzisiaj nas deszcz zmoczył na ostatnim odcinku i szliśmy w chlupiących butach, to, no to jest pokuta, <laughs> bo to się nie idzie jakoś miło i przyjemnie. Ale tu chodzi o coś więcej. Tu chodzi o coś więcej i ja robię wszystko tak, jak potrafię, tak jak ja przeżywam, żeby tym ludziom to pokazać. I widzę, że niektórzy za tym idą. I, i tu się kończy moja rola.
To resztę działa Pan Bóg, naprawdę. Zresztą to, co wspomniałem tylko, jak popatrzeć po freskach, które tu są, jest Szaweł, który, który, do którego Pan Jezus sam przyszedł. Powalił go na ziemię, oślepił go, później go uzdrowił, a później Szaweł już był innym Szawłem, był Pawłem. Szedł, głosił, cierpiał dla Chrystusa. No i właśnie o to chodzi. Ja mam swoją rolę do spełnienia, swój kawałek, swoją działkę, swój odcinek, a później ten człowiek już z Chrystusem działa dalej, nie? To Pan Bóg pisze jego historię, nie ja. Broń Boże, żebym ja pisał, bo jak ja bym zaczął pisać komuś historię życia, to, to, to się boję, co by z tego wyszło. Ale jak wiem, że go odprowadzę do Pana Jezusa, to jestem pewien, że tu już jest bezpieczny.
Proszę księdza, no to nie pozostaje mi nic innego, jak tylko życzyć światła Ducha Świętego na najbliższe dni.
Bardzo dziękuję. No i tu już tak wprost do kamery, bo ci, co będą tutaj słuchać, zapraszam na przyszłość do pielgrzymki, ale proszę was o modlitwę. Módlcie się za nas. My się modlimy też za was. Módlcie się, żebyśmy pokonali ten dystans fizyczny i ten dystans duchowy, często dużo trudniejszy, ale jednocześnie pamiętajcie, że my się modlimy za was, bo to, że siedzicie w domu, to nie znaczy, że wy nie pielgrzymujecie. To jest też wasza pielgrzymka. Choć może łatwiej nabrać pewnego takiego dystansu do wielu spraw, kiedy się oderwie, kiedy się fizycznie wyjdzie, kiedy się zostawi dom, pracę, znajomych, rodzinę i tak dalej, i tak dalej. Wtedy łatwiej się skoncentrować na tym, co duchowe. Ale wy też pielgrzymujecie. Nawet siedząc teraz przed komputerami, czy przed telewizorami, przed smartfonami, gdziekolwiek odbieracie to, to jest też wasza pielgrzymka i my się też za was modlimy.
A teraz ze mną ksiądz Piotr Górski. Proszę księdza, zadałem pierwsze pytanie jednemu z pątników, prowokacyjne. Wiedziałem, że nie obrazi się na mnie, że zrozumie, o co chodzi. Zapytałem go, jak to jest możliwe, że przecież włazicie cały dzień, jeszcze wieczorem macie czas i ochotę przyjść tutaj do kościoła. Mało tego, nie można ludzi wygonić. Nabożeństwo zakończyło się dobrych kilkanaście minut temu, a ludzie nadal są tutaj w konfesjonałach. Szczerze powiem, ciarki człowieka przechodzą, jak się na to wszystko patrzy.
Yy, zaraz powiem, tylko niech się skończy hałas. Ja, ja myślę, że ja już kilkanaście razy byłem na pielgrzymce, ale, ale zawsze mnie też to porusza, że, że dla ludzi to jest szczególny czas, nie? Bo oni biorą urlopy, organizują sobie tak czas przez cały rok, żeby tu być, bo to są jak rekolekcje w drodze. I naprawdę myślę, że w każdym z nas jest, jest takie pragnienie, żeby jakoś autentycznie doświadczyć tej obecności Pana Boga. I, i też ja sam powiem szczerze, że mam urlop, ale bardzo chciałem tu być też w takim swoim czasie, bo mnie to buduje, to jest doświadczenie Kościoła. Nie? Widzę ludzi młodych, których nikt tu nie zmusza. Oni tu są, bo chcą tu być i, i to jest, to jest żywy Kościół, nie? To jest żywy Kościół, gdzie czuje się tego ducha, Czuje się tą, tą autentyczność, tą taką spontaniczność, o której też mówi papież i, i to buduje, nie? To daje wzrost i, i, i też wielu ludzi się dzieli tym, że oni później całą, cały rok niosą to gdzieś w sobie, nie? To doświadczenie modlitwy, tej intymności z Chrystusem i, i tęsknią za tym, nie? Czekają. Często się mówi na pielgrzymce, że jak ktoś już poszedł jeden raz, to poczuł tego bakcyla, nie? Poczuł, poczuł to coś, a tym czymś jest, myślę, taka żywa obecność Chrystusa pośród ludzi i, i, i ludzie to czują i chcą tu być, myślę, dlatego.
Proszę księdza, pielgrzymka to oprócz rzeczywiście poszukiwania Pana Boga, oprócz doświadczania Pana, Pana Boga, modlitwy, to także kolekcjonowanie emocji, wrażeń, fantastycznych obrazów, cudownych świadectw i słów, co księdzu w ciągu tych dwóch dni utkwiło w pamięci, jaki obrazek księdza zszokował, może rozweselił, może co ksiądz po, po tych dwóch dniach tak najbardziej zapamięta z tej tegorocznej pielgrzymki.
Na pewno dzisiaj bardzo mocno mnie dotknęło to, jak niektóre grupy wychodząc z Klonowej przeżywały adorację w drodze, nie? Tutaj widziałem, jak jeden ksiądz miał jak gdyby Najświętszy Sakrament na takim, nie wiem jak to nazwać, wysięgniku, ale cała grupa szła zwrócona ku Chrystusowi. Bardzo mnie to poruszyło, bo to naprawdę wyglądało tak, jak, jak owce, które idą, idą za pasterzem, nie?
Przypomnijmy tylko albo wyjaśnijmy, może nie wszyscy wiedzą, adoracja w drodze, to znaczy w grupie jest Najświętszy Sakrament i podczas całego etapu nie pada ani jedno słowo. Grupa idzie milcząc, najczęściej idzie milcząc, wpatruje się w Pana Jezusa. To jest niesamowite przeżycie, doświadczenie, bo można bezpośrednio czerpać siłę z Najświętszego Sakramentu.
To tak naprawdę gdzieś to od, od paru lat coś takiego jest i kiedy pytamy młodych, to oni mówią, że ten etap jest dla nich najpiękniejszy. Bo na pewno młodzi lubią tą spontaniczność i to zawsze przynosi dużo radości. To też są takie rzeczy, których młodzi potrzebują i, i to też gdzieś daje dużą radość, kiedy śpiewamy, kiedy te pieśni są takie radosne, oddajemy chwałę Panu Bogu. Ale nagle się okazuje, że, że młodzi nie tylko chcą się śmiać, nie tylko tam pląsać, skakać, ale przychodzi moment, gdzie, gdzie do grupy wchodzi kapłan niosąc Chrystusa i, i, i młodzi idą godzinę, nawet więcej niż godzinę. Jest totalna cisza, nie? Jest, jest totalna cisza. I w tej ciszy, bo wiadomo, na pielgrzymce każdy powie, jest tak, że jak się śpiewa, to ten czas mija lepiej, nie czuje się tego bólu. Ale ludzie idą Zmagają się z tym cierpieniem, bolą ich nogi, mają jakieś swoje przeciwności, ale w tej ciszy to zmaganie jest najbardziej owocne. I później jak ich pytamy, który etap dla nich był dzisiaj najlepszy, to oni mówią właśnie ta cisza, nie? Ta cisza, którą, której szli razem z Chrystusem i mieli świadomość, że On jest żywy, nie? Żywy pośród nich i, i to ich najbardziej buduje. I to jest piękne, nie? Że, że ta wiara nie jest tylko taka powierzchowna, tylko taka właśnie emocjonalna, że jest wesoło, chociaż mówię, to też jest jakiś element pielgrzymki, ale, ale potrzeba tej głębi. To, co właśnie przed chwilą mieliśmy, ta adoracja, te pieśni, czy, czy wielu ludzi przystępujących do sakramentu pokuty. Tu nie tylko chodzi o to, że jest fajnie, ale chodzi o to, że, że jest Chrystus i, i, i On, On nas gromadzi, nie? I, i to daje głęboką radość, prawdziwą radość.
Bo właśnie jak mówił zawsze ksiądz Darek Brylak, nie chodzi o to, żeby było fajnie, ale żeby było dobrze. Bardzo dziękuję, księże Piotrze.
Również bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego, oczywiście Pana Boga w trasie.
Pozdrawiam.
A my cóż, my będziemy widzieć się jutro i pojutrze. To piękny i niesamowity czas. Na pielgrzymce wbrew pozorom nie odlicza się kilometrów, nie odlicza się dni ani etapów, tylko odlicza się takie właśnie sytuacje, kiedy można dotknąć Chrystusa albo w Najświętszym Sakramencie, albo w drugim człowieku. Bądźcie Państwo z nami, bo tutaj naprawdę dużo się jeszcze będzie działo.